Cześć wszystkim, z Wami Wika. Spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj w środę mamy dwie premiery na raz. To zdrapka za 20 zł, moc siódemek oraz Ekspres Los o tej samej nazwie. Poprzedniej premiery nie nagrywałam, mam już nagrany nowy filmik, ale jakoś ten się odzwyczaiłam do wrzucania czegokolwiek na czas, ale. Dobra, zdrapka kosztuje 20 zł, główna 1 007 000. Szukamy siódemek, o dziwo, jedną, dwie albo nawet trzy. Zdrapki kupował mój małżonek, numerki mam 5 i 10, no i Ekspres Los również za 10 zł, czyli nie również, zdrapka za 20, Ekspres Los za 10. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Stopni wygranych 10, czyli od zwrotu, a potem no dość ciekawa kombinacja. Dobra, ja premier niestety nie oglądałam. Wszystko jeszcze przede mną. Wydaje mi się, że możemy zacząć drapać. Zacznę od zdrapki o numerku 5. Szukamy tych siódemek. Dobra, o, 35, 29, 5, 23, 24, 14, widać wszystko, widać wszystko. 14, 15, 21, 31, 1, 10. Dobra, 33, 38. Mamy siódemkę, super. 6, 3, 8, 34, 18 i 22, a pod siódemką 37 zł, czyli prawie razy 2. No super, czyli inwestycja powiedzmy się zwróciła, prawie. Następnie sprawdzimy nasz ekspres los, moc siódemek. Zasady proste, mamy trzy zestawy liczb. Największy zestaw to liczby z mnożnikiem razy 1 i po dwie liczby z mnożnikiem razy 2 i razy 3. Ruszamy. Szukamy 6. Czy mamy 6? Nie mamy. 31 nie mamy. 54. Czy mamy 50? Tak, tylko tutaj 57. 45 nie mamy. 37 nie. 68 nie mamy. 75 nie mamy. 30 mamy 30. Czy ja mam mazak? Mam. No to sobie tutaj. A, mamy zwrot. Dobrze. No to 53 nie mamy, 63 nie mamy, 38 obok, 67, szkoda, że nie 57, 61, 69, 25, 51 nie mamy, 74 brak, 18 nie mamy, 47 nie mamy, 55 też nie mamy, 23 nie mamy, 80 nie, 76 nie, no 72 i 52 nie mamy, ale ekspres los się zwrócił i to super. Inwestycja była 50, a mamy 47, no spoko. To następna zdrapka o numerku 10. Ruszamy. Szukamy siódemek, a mamy 22, 31, 12, 24, 39, 29, 28, 25. Dobra, tak będzie wszystko widać. 26, 3, 34, 14, 15, 21, 33, 16, 32, 23 i 38. No zdrapka o numerku 10 niestety nic nam nie dała, ale powiedzmy zdrapka numer 5 zwróciła nam premierę, no i ekspres losu również się spisał. Bardzo ciekawy system z tymi wygranymi. Dość interesujące. Czy podoba się mi zdrapka? No ja na premierze się spisałam, można powiedzieć, że się podoba. Czy będę ją drapać? Zobaczymy, jak długo Guna tutaj się zatrzyma. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko z mroznej, śnieżnej Warszawy. Pa!